Nie potrafi pan postępować z ludźmi.
Synku, przeczytałem 1500 książek, jak postępować z ludźmi. Kiedy ty dłubałeś w nosie i zjadałeś swoje gile, skakałem jak żabka po głowach takich jak ty frajerów na sam szczyt. Jestem skazany na sukces. A ty, śmieciu?
W moim życiu przeczytałem dwie książki.
Doprawdy? Co to było? Poczytaj mi, mamo?
Jedna z nich to Ojciec Chrzestny. Gdybyś ją przeczytał, to wiedziałbyś, że pieniądze to nie wszystko, że nie zdradza się przyjaciół i nie dmucha ich żon. Ale niestety, ty zapchałeś sobie głowę jakimiś pierdołami o żabach i teraz na siłę próbujesz zainteresować tym innych. Nie, Krzysiu?
Dosyć tego. Zajmijcie się nim.
Nie tak szybko, panie Żabka. Kręcicie się trochę po mieście?
Robiłem kiedyś u Czarnego.
Tak?
No.
To jest pan Krzysztof Jarzyna ze Szczecina. Dziękuję. Jesteście wolni.
Zaraz, chwila, moment. Co jest? Jestem waszym szefem?
Ale pan Krzysztof Jarzyna ze Szczecina jest szefem wszystkich szefów. Co złego to nie my.